Bonjour. Ponownie e, tutaj mczysio. Zapraszam Was e, do kolejnego odcinka przygód Minecraftowca z sezonu drugiego. Mm. Dzisiaj zajmiemy się eksplorowaniem naszej kopalni. I tu widać wydobywanie materiałów. E, ja tu, jak tu widzicie, ja tu już mam węgiel. Chcę sobie stworzyć kilka pochodni. Um, no tak. czterdzieści na razie wystarczy. I zobaczymy. Hopa, hopa, tutaj jest dziurka. O, żelazo się przyda. Sobie później jeszcze sobie przytopię i zrobię żelazny, żeby wydobyć e, może jakieś złoto, diamenty będzie. A, tu już jest koniec. E, to tutaj jest e, tutaj pustynia. No idziemy w głąb, bo tam coś... No tam skończyłem gdzieś podróżować, jak przeglądałem. Tu już strasznie się rozwija kopalnia. Eee, dobra, teraz chodźmy. Pokojowy, pokojowy jak zwykle. A, i tu są strasznie dużo zapadnie. Strasznie dużo węgla. A ja nie szukałem już węgla, ani tak żelaza, jak czerwonego proszku, lazurytu, złota, no i przede wszystkim, au, diamentów, no i szmaragdów. Haha, widzicie jak wymieniam. Mm, to co? A, bo ja tu już byłem. A nie pamiętam tego. Uuu. A, co tu zrobiłem? Tu lawa. Mm. Ile żebym się nie zgubił później. Uff. Dobra. Ja się nie zgubię. Tu nic. A, sy. Krąg. Takie kółeczko można narobić, sobie zrobić. Tu nic. Ej. A, tu chodźmy. Tutaj idziemy głębiej, więc na pewno coś znajdziemy. Uuu. Którędy chodźmy. Jest coś. Oh my god. Tutaj coś jest. No, kolejne kółeczko. Ale to czasem takie są takie właśnie, o, kręgi. Ja raz widziałam na innym serwie, jak ono w ogóle było na zewnątrz. E, odsłonięte to było i taki krąg też. To są takie chyba budowle jakieś. E, nie wiem właściwie. Tam coś jest, ale ja tam nie idę. Raczej dużo raczej tam nie... Uuu. Yeah. Kopalnia opuszczona. A zobaczmy tam światełko. Więc może ja tam byłem już.
Raczej już tu byłem. A, jeszcze? O, lol. A jaki lol? A jaki lol? Już mniej pochodni mam. Jest złoto. Złoto. Dobra, mamy coś. Mm, przepalamy. Eee, ruda, ruda. Szybko, przepalaj się. Mam dwa patyki idealnie. Oj. Żeby, mm, no, wydobyć sobie stworzyć żelazny kilofek szybciej. Bo ja się już cieszę. Ja się już happy, tam może być, mogą być diamenty. O. Jezus, ile gravelek. Zdenerwowany. O. Dobra, już. Dobra. Juhu, dobra. Szybko, szybko, szybko. Nie. Dobra. Yeah. Jest, udało się. U. Teraz muszę uważać. Uuu, nieźle. Żeby to nie było lawy. Nie ma lawy, dobra. Tu nie ma lawy. To już nic nie. To coś jeszcze jest. Nie, to jednak ziemia. Tu jest złoto. Tam coś. O, lazuryt to fajnie. Happy. Bo zrobimy może bloki lazurytu. Jako ozdoba i jako barwnik dla owie... Kamyczek. Oj. No. Ja tu zabezpieczam. Wydobywam. Jeden. O nie, czekaj. Nie, tylko diamencik. Nie. O. Ola. Czerwony kamyczek.
No szkoda, tylko jeden. Mamy diamencik. Sądziłem, raz też się udało, że chyba miałem cztery pod rząd kiedyś. To nie, to było w pierwszym sezonie. No tak, to było tak, w pierwszym sezonie na serwie. To miałem przecież cztery chyba, tylko że jeden się spalił, jak pamiętam, bo wpadł do lawy. Miałem trzy akurat. Mm, no, mieliśmy portal do Netheru. Tak to było w mojej kopalni. To była naprawdę bardzo fajna kopalnia, mi się podobała. Znaczy, styl był fajny. Ale świat się już zmienia, więc ten z jeden osiem już nie będzie tak sam. Taki sam na jeden. O, tutaj coś jest. Aj, chodnie. Nie, za wysoko. A mnie to nie obchodzi. Kurde. Ach, nie szans, że będzie więcej diamentów. Ach, zawiodłem się jednak. Nie kopię pod sobą. To niebezpieczne. O, dużo lazurytu, prawie jest tak. O chwilę, bo ja się zgubię jeszcze. Teraz, żeby nie spaść do lawy, tam się spróbuję przedostać. No to też jest mało. Fuck. U, dobrze, że wziąłem szybko shifta. Bo mi się rozpędził. A dobra, nie będę się tam zagłębiał. O jaki, o! Jaki. Weź ta, jakie tu zapani są straszne. Ludzie, dech w piersiach normalnie. Na sto pięćdziesiąt. Daj sobie, zmieniamy za kilofa. Później wągiel sam. O, to się zaczynam bać. Bo jak jest sam wągiel, no to źle. No, a jak jest sam wągiel, to źle. A my sobie to będziemy sobie. Fajnie, że jednak pojawiają się po kilka na jeden, jedną rudę. Te czerwony proszek, tak samo jak lazuryt. Strasznie dużo się pojawia i to jest duży plus tego. Duży plus. O. Nie, tak, tak się przypatrywałam, a tak ciemno. Mm. Aj, teraz się... Czekaj, gdzie ja... Gdzie ja to cholery jasnej byłem? O kurde. Czekajcie, czekajcie. Się ogarnę w tym. Chwilę. Czekajcie. Ja gdzieś tu byłem.
Hmm, tu już? To jest to. O kurde, no. Czekaj, bo mi daleko gdzie te diamenty znalazłem. A gdzie, gdzie ja diamenty znalazłem? O lol. No, no tu jest węgiel, no to nie. Przypatrzyliśmy się górze. Kurde. Tam coś. Ach. Mam limitu. Tak. Czy mam limit? Aj, no. Gdzie to może być? Zaraz dednę. Znaczy, boję się, bo dednę. No aj. Mm. No tu jest wągiel, ale to poczekaj. Eee, tam mnie. Bo zacznę kopać nad sobą, żeby się wydostać. Mm, zbyt niebezpiecznie. No, co jest? Znaczy, nie wiem dlaczego, ale... A, już pamiętam chyba. Mm, było złoto, było złoto, było złoto. Gdzieś to jest mały otwór. Gdzieś pod lawą. Kurde, gdzieś pod lawą. Obok lawy gdzieś. Dobra, <gasps> Jezus! Nie, nie! Nie! Kurde! Kurde! Szybko, szybko. Kurde. Ale dedłem. No ale... Ale happy jestem teraz. Czekajcie. Kurde, żebym tylko chociaż diament oszczę... Eee... O kurde, ale lag. Um. Kurde, bo teraz się też korytarze rozciągają, a nie wiem, gdzie to jest. Kurde, no. Czekaj. Czekajcie chwilę. Tu jest woda. To mnie wpadł tu do lawy? Dobra. To tutaj gdzieś byłem. To był krąg, jak pamiętam. I tu dalej coś... O nie. Co to jest?
Nie wiem, ja już skończę. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Eee, spróbuję znaleźć to i może zobaczymy się. Można kręcić jeden odcinek szybko. Szybko w Minecraft. I zobaczymy, co się stanie. Hmm. A tak, tu był krąg, tu był krąg, okej. I tu gdzieś była kopalnia, ja pamiętam przecież. Ale gdzie ona mogła być? No właśnie gdzie? Auć. Tu? Nie, tutaj to podanie są. Kurde. Mm. No tu jest krąg, ten krąg, ale ja tu nie byłem. A może, że nie było tu? Słuchajcie, pójdę pod górę. Nie, czekaj, to było tu, to było tu. Tędy, na pewno tędy. I tutaj gdzieś to musiało być. Czekajcie, ja wszedłem... Mm. Ja szedłem tędy, ja pamiętam, ja szedłem tędy chyba. Ja poszedłem mostem, już pamiętam, szedłem mostem. Mam, i szedłem tędy. Uuu, chyba już mi się odświeżył umysł. Może ta tędy? Chyba, chyba. No, mm, koniec drogi. Dobra, do zobaczenia. Subskrybujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może mi się uda to znaleźć. Do zobaczenia, cześć. Eee, no, to cześć. Ten się żegnam.